Broni. W walce kontrolujemy broń generalnie w dwóch sytuacjach. Jedna jest wówczas, kiedy zaobserwujemy, że zamek został zatrzymany w tylnym położeniu, a spodziewamy się, że mamy koniec amunicji. Należałoby wtedy się upewnić, czy tak rzeczywiście jest i przystąpić do wymiany magazynka. Druga sytuacja to wtedy, kiedy mamy pewność, że amunicji jeszcze jest w zapasie, natomiast zamek jest w tylnym położeniu albo maksymalnie, albo częściowo cofnięty, zatem podejrzewamy zacięcie. Chcąc podjąć właściwe działanie w kontekście konkretnego zacięcia, najlepiej jest dokonać sprawdzenia wtedy broni. Trzecią sytuacją niebojową jest sprawdzenie broni po wykonaniu ćwiczenia strzeleckiego na strzelnicy. Zatem jeżeli mamy cofnięty zamek, podejrzewamy koniec amunicji, ściągamy broń do tułowia. Broń ma być na wysokości wzroku w taki sposób, żebyśmy mieli możliwość obserwacji panoramicznej tego, co się przed nami dzieje, czyli potencjalnego napastnika. Jeżeli zajrzę do komory, nie ma nic, w miejsce na donośnik magazynka nie ma nic, zatem skończyła się amunicja, przystępuję do czynności wymiany magazynka. Natomiast jeżeli jestem pewien, że mam amunicję, natomiast zamek się w jakiś sposób zablokował, ściągam broń do tułowia, weryfikuję rodzaj zacięcia i przystępuję do właściwego działania. Natomiast trzecia sytuacja, czyli po skończonym ćwiczeniu strzeleckim, kiedy wystrzeliliśmy określoną ilość amunicji, zamek został w tylnym położeniu. Żeby wykształcić właściwy nawyk działania przy zablokowanym zamku, należy wykonać czynność sprawdzenia w ten sam sposób. Czyli zaglądam do komory na donośnik, wiem, że w broni nie ma amunicji, zatem odłączam magazynek, zwalniam zamek, strzał kontrolny, skończyłem ćwiczenie strzeleckie.